No hej, cześć, siemano, to znowu ja Pat, a w dzisiejszym odcinku zobaczymy, co jest na Project R P G. Dawno mnie tutaj nie było ogólnie. Ostatni odcinek w sumie nie wiem z kiedy był. Wyświetli się wam na ekranie, kiedy ostatnio był. Słyszałem, że jest evencik fabularny z okazji urodzin serwera. Jak widzieliście, baloniki są tam o na spawnie, więc też z tych urodzin są aktualizacje różne. Patrzcie, dodali ostatnio na przykład nowy system posiadłości. Nie do końca zapamiętałem, ale są tam rzeczy takie typu ulepszenie domku, garaże dodali, to takie wirtualne jakby, że do interioru was wczytuje, no jak w G T A Online na G T A pięć, no takie coś ala tego typu. No i też możecie ulepszać właśnie sobie te domki. YouTube możecie oglądać na kanapie normalnie, na telewizji. Możecie puszczać piosenki różne i tak dalej. Do obiegu zostały dodane helikoptery i ogólnie taka duża aktualizacja dotycząca systemu paliwa i pojazdów powietrznych. Ceny paliw zostały zmniejszone i jeszcze mechanik jest nowy. A jeśli chodzi o ten event fabularny, to jeszcze go w ogóle tam nawet nie czytałem, nie wiem, o co w nim chodzi. Wiem jedynie, że F sześć się klika i pokaże nam, gdzie mamy jechać. Więc klikam F sześć. Aktualne zadanie, ludzie, ratunku. Słychać wołanie o pomoc na plaży San Fierro. Idźcie dowiedzieć, co takiego się stało. No to bierzemy sobie sultanika, akurat naprawiony. A i w ogóle mam jeszcze tego skina babki z poprzedniego odcinka. Tak już zostało. O Jezu, ja tu zimówki mam. Yy, na plażę w San Fierro. Plaża w San Fierro, gdzie to może być? I co, że tutaj? Czy czekaj. A, plaża jeszcze tam była, no właśnie. To to jest plaża. A mi się to skojarzyło z plażą i nie wiem czemu w sumie. No raczej tu nie jednak. To, to musi być gdzieś na plaży. To musi gdzieś by, gdzieś tutaj być. O! A nie, to kogoś. Kogoś łódka, to nie. Nie, no tu... Jaka plaża w San Fierro? Jak nie tutaj, to gdzie?
Two thousand years later.
Może gdzieś tu dalej? O kurde. Nie, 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 nie. O, jest, jest ktoś. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Uff, udało mi się. Paliwo mi się prawie kończy. Na L P G muszę przełączyć. Dobra, zaczynamy evencik. Jest jakiś rozbitek. Podchodzi babka. Witam pana generała. Rozbitek. Dobra, czytamy. Ahoj, szczurze lądowy. Oj, nie no dobra, <laughs> nie wiem czy to czytać.
Co się stało? Potrzebuje pan pomocy? Nie, możecie czytać w sumie jak chcecie. Możecie sobie zatrzymać filmik i przeczytać. Aha, czyli jakiś tam... Jakaś, yy, jakieś złoto pewnie na statku. Aha, no dobra, jedziemy pod komendę. A to to jest oficer, czekaj, bo ja nie przeczytałem. Ajo, to jest oficer. Udaj się z ofi- O kurde, panie oficerze. A to pan zostaje, a dobra, rozumiem. Ten event to już chyba <laughs> każdy zrobił, bo nikt tam nie stał nawet. Dobra, jedziemy na komisariat. Nie! Niekontrolowany poślizg. Za chwilę będziemy już y, przy komisariacie. Ciekawe, co nam tam powie. Nie wiem, jak on tam miał. Nie, nie miał imiona chyba żadnego. I co, że normalnie tutaj? Czy to w Los Santos? A, ja nie mogę, ale fail. W Los Santos, a ja pod San Fierro. No właśnie, gdzie tutaj sapty mają komisariat? Nie mieli w San Fierro? Gdzie oni mają komisariat, ty? A, w L V, a no tak. Tu, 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 no dobra, to jedziemy do Los Santos. O Jezu, co tu się ten... Można przejeżdżać? Drzewa powywalane jakieś. Nie no, bym musiał wymienić na te opony tam letnie. Bo ja chyba ciągle mam zimówki. No bo kurna, to ci... A bo mi się opony zużyły, bo chyba tu się zużywają. Dobra, jedziemy na ten komisariat. Ten komisariat gdzieś był tutaj, się jechało? Gdzieś przy urzędzie to było. Co jest? Tyle nowych graczy na kurierach? Dobra, tutaj skręcamy. Oto radar. No i tutaj. O, jakieś auto stoi. O, ten gościu, ten oficer też stoi. Funkcjonariusz. No to jednak nie ten oficer. Witam, jestem funkcjonariuszem Nolan, jak mogę pomóc? Chcemy zgłosić zatonięcie statku. A oficer opowiada. A Bart się nazywa. Współczuję utraty statku i załogi. Rozumiem. Czy było na statku coś cennego bądź szkodliwego dla środowiska? W zasadzie to tak. Prócz standardowej dostawy wieźliśmy na statku eksponat dla tutejszego muzeum. Miał on zostać oficjalnie przekazany z muzeum w Liberty City. Cóż to był za eksponat, jeśli można wiedzieć? To była szabla legendarnego kapitana Haka. Co jest? Taki eksponat nie może przepaść. Pomożesz mi go odnaleźć? Pewnie. A miał być wolny dzień. Udajmy się zatem do kapi... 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 Co? Kapitanatu. Co to jest? Bayside Marina. Tam może otrzymamy pomoc i jakąś łódź, żeby poszukać tej szabli. No to w drogę. Dawaj, panie, wsiadaj. O! O! Kurwa!
Ożeż ty, panie. Ej, co to, co to w ogóle jest ty? Tego tu nie było. Jak ja mam teraz przejechać? Że co, że... Ehem. Em. Em. Ja, ja tu nic ten, mnie tu nie ma. Mnie, mnie tu nie ma. Jak coś, nie banujcie proszę, nic tam nie chcę prawka żadnego. To tylko było pod odcinek. Ty, ja i tak miałem jechać do Dillimore zmienić opony, ale dobra już. Już po fakcie. Jak będziemy jechać z powrotem, bo najprawdopodobniej będziemy, to wymienię opony. Nie no, jaki piraci drogowi tu są. W sumie ja też, ale dobra. Nie, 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 nie. Aż to, sultaniku mój. Sorry, że trochę cię przygniotłem. No, ale musisz jakoś wytrzymać do końca odcinka. Albo może zajedziemy do tego Dillimore jednak wymienić te opony. Jeszcze zatankuję przy okazji. No i yy, zajeżdżamy sobie tutaj. O kurde, opony prawie skończone. Podnieś pojazd. Podnosimy sobie sultanika. Normalnie mechanik. Zmiana typu ogumienia na letnie. Zastosuj. Dobra. A w sumie starczy tyle procent chyba. Nic się chyba nie stanie. Zobaczymy. Wsiadaj panie. Znaczy pani. Pani. Pani babciu. O, no i od razu lepiej się steruje. Co jest? Ilość paliwa na stacji. Co jest ty, ale zarąbiste. I normalnie się paliwo kończy ty. I co, czekaj. Z otworzyć panel. Stan, stan. dziewięć osiem. I co? I gotówka, karta. Gotówka. Przytrzymaj spację, dobra. Tankowanie. A i do pełnego baku normalnie. Dobra, tyle starczy. No jedziemy dalej. Teraz mogę w sumie... A nie, czekaj, L P... No właśnie. L P G ty. L P G to chyba teraz robicie w butlach. Tylko nie ma tutaj. To w takim razie... Czekaj, tu jest tylko benzyna. Dobra, jedziemy dokończać sobie ten event fabularny na Bayside Marina, jeśli się nie mylę. Tak, na Bayside Marina. Spotkaj się z kapitanem portu. No to sobie jedziemy do kapitana. A tu się normalnie zjeżdża. No i zarąbiście. I jedziemy sobie do tego kapitana Bayside Marina. Widzimy się, jak już tam dojadę. Teraz gdzie może być ten kapitan? Gdzie on może być? Tutaj, o dobra. Kapitan portu, witam. Witajcie przybysze, co was do mnie sprowadza? Poszukujemy pewnego eksponatu. To nie jest biuro rzeczy znalezionych, nie mamy tu niczego takiego. To nie o to chodzi, oficerze? Jasne. Chciałbym wam pomóc, lecz cała obsługa portu pracuje przy zbiorach żywności. Ostatnio mamy straszny problem z dostawami jedzenia, gdyż mało który statek jest w stanie dopłynąć do portu. W związku z tym wysłaliśmy wszystkich do pracy przy pozyskiwaniu jedzenia, aby uzupełnić braki w żywności. Czyli to nie pierwszy przypadek? Cóż, na to niestety wygląda.
Natomiast jeśli pomożecie nam ze zbiorami, to może uda się coś dla was znaleźć. Jedźcie do lasu w Los Santos i porozmawiajcie z Timem. Powiedzcie, że jesteście od Jacksona. On was wprowadzi w szczegóły. Postaram się przygotować dla was w tym czasie jakąś jednostkę. Cóż, no to wygląda, że czeka nas robota. Udaj się do Grzybowego we Flint County. No dobra. No kurwa. Ile? Sorry, gościu. Ty, zdechnij. Ja nie mogę, ty. Mam naprawkę? Nie mam. Tu jest stacja blisko sobie. Wezmę stamtąd naprawkę. Dobra. Jedziemy dalej. Witam. Witam pana Tima. Jackson mówi, że mamy się zgłosić do Tima. Dodatkowe ręce do pracy, super. Nie wiem, gdzie Jackson was znalazł, ale z pewnością się przydacie. Idźcie pomóc przy zbiorze grzybów. dwieście grzybów. Oj, ja cię, panie. Dobra, i skończyliśmy tą robotę na grzybach. Właśnie tutaj rozmawiamy teraz z Timem. Siema Tim ponownie. Szybko ci poszło, dzięki tobie będziemy mogli zorganizować jakąś wielką grzybową i rozdać dzieciom w mieście. Przygotuję wam potwierdzenie pomocy, może się przydać. Jasne, przekażemy wiadomość. Jedziemy porozmawiać z kapitanem. No, Bayside Marina. Yy, no i ogólnie też już widzimy się na miejscu. O, tym razem już są normalni ludzie, tak dwóch. Też chyba event robią, bo jak tu stoją, no, no to muszą robić. Dobra, kapitan portu, witam ponownie. W końcu jesteście, przygotowałem wam łódź zgodnie z umową. Słyszałem, że się dobrze spisaliście. Łódź może, może, łódź, łódź może. Co łódź może? Co się stało? Podejść do oficera Barta. Ej, co jest? Zniknął. Co się stało? Nagle poczułem uderzenie w głowę i potem w sumie nic nie pamiętam. To tak jak ja, gdzie jest kapitan? Patrząc na ślady krwi i walki, to próbowałem się bronić, ale chyba go gdzieś zawlekli. Pewnie go gdzieś porwali. Najgorsze, że, patrz, że patrząc po tym całym bałaganie, jak tu zostawili, to na naszą łódź nie ma co liczyć. Trzeba będzie rozwiązać tę sprawę. I ja tak uważam. Dzwoni jego telefon. Oto chyba ktoś z policji. Poczekaj chwilę, może się czegoś dowiem. Podobno znaleziono członka załogi Szkarłatnego Harpuna. Podobno na plaży niedaleko molo morze wyrzuciło go na brzeg. Pojedźmy się zorientować w sytuacji, może czegoś się dowiemy. Zatem ruszajmy. Pod... Co? Aż tam go wywiało? Teraz mi się silnik rozwali. Znowu. To naprawię go znowu tą samą naprawką. Dobra, i teraz jedziemy do Los Santos i porozmawiać z ratownikami.
Dobra, już jesteśmy na miejscu. Tutaj stoi ratownik. Nie wiem, co tutaj się stało, bo nikt oprócz niego nie stoi. Ratownik. Witam, proszę nie podchodzić. Trwa akcja ratownicza. To może być członek mojej załogi. Muszę się dowiedzieć, kto to jest. Poszkodowana już do, powoli dochodzi do siebie. Za chwilę będziecie mogli podejść z nią porozmawiać. Poczekajcie, aż skończymy wszystkie procedury i was zawołamy. Odczekaj pięć minut na zakończenie czynności. Dobra, jesteśmy już z powrotem. Podejść do uratowanej osoby na plaży i porozmawiać z nią. Witajcie, podobno chcieliście ze mną rozmawiać. Pani kapitan? Jak ja się cieszę, że panią widzę. I to nie byle jaką. Pani kapitan jest najlepszą osobą. Teraz czytajcie sami. Ja już nie będę czytać do końca tego odcinka. Lokalizacja. Minus tysiąc czterdzieści cztery, tysiąc pięćset pięćdziesiąt siedem, minus tysiąc. Tu jest środek mapy. To minus tysiąc. Czekaj, minus tysiąc, tysiąc pięćset. Czekaj, minus tysiąc, tysiąc pięćset. No to San Fierro pewnie gdzieś. Albo spytam się takiego pewnego kolegi, co ma nick Żuk, bo on robił ten event. Może mi powie, gdzie, yy, gdzie mieszkanie ma ta piękna pani, która stała na plaży. Pokażę ci? O, jest i Żuk.
Damn, son.
Wi- witam pana Żuka. Na odcinku jesteś. Y D poproszę. Dobra. Prowadź mnie do tej pięknej pani. To tam? A myślę, że to w San Fierro jest. Aha, czyli jednak gdzieś wyżej. Dobra, tu już widzimy się na miejscu. Witam, Lucy. Ponownie. Macie coś na ząb? Jak prosiłam, umieram z głodu, pewnie. Dziękuję bardzo, od razu czuję się lepiej. Trzeba wziąć się za znalezienie naszego skarbu. Oficer, dzwoni do mnie telefon. Może policja w końcu coś znalazła. Policja znalazła jakieś skrawki materiału w porcie. Chcieli nam je pokazać, więc udajmy się na komisariat. Znowu gdzieś jechać? Oj, ja. Udaj się na komisariat. Już blisko końca jestem, Żuk. Troszkę mi zostało. No, raczej się wyrobię. Dziękuję, że przybyliście. W porcie szukaliśmy jakichś śladów i znaleźliśmy tylko to. Wygląda na wiadomość od kapitana portu. Wiadomość wygląda niestety na jakąś zagadkę. Zapoznaj się z, zapoznaj się z zagadką zapisaną na serwetce, którą znajdziesz w swoim ekwipunku. Serwetka, serwetka. Użyj. Niedaleko miasta Jagodowego, gdzie można... A, miasto Jagodowe, Blueberry, gdzie można spotkać tego podejrzanego na plaży jeziora Słodko-Słonego na widoku baneru reklamowego. Poszukaj wehikułu żółtawego.
Two thousand years later.
Jesteśmy z powrotem, Żuk mnie zawozi szofer na jagodowe miasto Blueberry. Raczej myślę, że to jest Blueberry, no bo co innego. Aha. Jechał se pod prąd, gościu. I tutaj jesteśmy już przy Lucy. Co tu robi Batyska w ogóle? O, żuk w tle. Chyba o ten batyskaf chodziło piszącemu notatkę. Spójrzmy, no, czy widać coś tam w środku. Może to jakieś wskazówki? Sprawdźmy je po kolei. Siadajcie. Oby nam się udało. Ej, co jest? Wykorzystaj łódź podwodną, aby udać się w te miejsce. Musisz jechać do tamy. A dobra, dzięki żuk. No to lecimy sobie do tamy. Dobra. I co, że, że mam pod wodę płynąć? A jak? Jak mam pod wodę? Jakoś da się zanurkować? Czy co? A kontrol. Wow! Ale ten wypływ. Co jest? Takie co, co zrobili w ogóle? O, co jest? Znalazłem. Udało ci się ocknąć. Co jest? A, z nią nie miałem gadać. Z oficerem. Czemu nie działa? O, dobra. Witam znowu pana oficera. Co się stało? Dlaczego jesteśmy związani? Was, was też strasznie boli głowa? To, aha, on jest związany? Nie mam pojęcia, co się stało. Zostaliśmy tu chyba zwabieni, a następnie nas pewnie uśpili i związali, żebyśmy im nie utrudnili całego procederu. Czy tam nie leży przypadkiem kapitan portu? Rzeczywiście. Kapitanie, słyszysz nas? Nie odzywa się. Pewnie jeszcze się nie przebudził. Bo widzę, że moje wszędobylskie szczury się obudziły. Warto było wsadzać nos nie w swoje sprawy? Czemu to robicie? Co ma to na celu? Jak to czemu? Jak nie wiadomo o co chodzi, to chyba chodzi o pieniądze. Ludzie głodują i walczą o jedzenie. W mieście mogą wybuchnąć zamieszki, a wy robicie sobie z tego nielegalny biznes. Nie rozumiecie powagi tego, co robicie? Ludzie mogą umrzeć. Z pewnością ktoś umrze, jednak myślę, że wy będziecie pierwsi. Z racji, że jesteście skrępowani, to mogę powiedzieć wam, co się z wami stanie. Za chwilę uśniecie pod wpływem gazu usypiając.
Oh shit.
Co?
Here we go again.
Co? Nie no, co to ma być? Za gierka. Co to ma być? Ja nie wiem, czy ja będę mógł to na YouTube'a wstawić, ale raczej. W razie problemu z wami jest jeszcze straż. Nie wolno ci. Przebudziłeś się, podejdź do Lucy i porozmawiam z nią. Widzę, że w końcu się obudziłeś. Podczas kiedy jeszcze spałeś, znaleźliśmy tu pudła z jakąś starą bronią. Trzymaj spróbę, wiesz jak tym się posługiwać kilka razy na strzelnicy. To dasz sobie radę. Jeśli chcemy cię uwolnić, to musimy otworzyć zamek. Wartowi udało się znaleźć pytania pomocnicze do szyfru. Ciekawe skąd pytania pomocnicze. Odszukaj co? Od, odnajdź wyjście w serwerowni. Wyjąłeś broń. O kurczę, lajo.
To jest wyjście. Spróbuj otworzyć drzwi przy pomocy, pomocy pytań pomocniczych. Ta. Nieprawidłowa odpowiedź skutkuje uruchomieniem alarmu. Jak nazywa się ostatnio zapodobiony statek kapitan Lucy? Szkarłatny harpun. Jeśli odpowiedź. Co było artefaktem służącym jako dar z muzeum w Liberty City? Szabla kapitana... O kurde. Haka chyba.
Denied.
Dość dobrze odpowiedziałem. Szkarłatny harpun. Szabla kapitana Hooka. Aha, to tak po angielsku chyba. Ha, hu, albo, albo ma, tak ma? Nie wiem. Ja myślę, że Hak. Kapitan Hak, a nie Hook. Dobra, jak nazywa się człowiek odpowiedzialny za pracę przy zbiorze żywności w lesie? Eee, team. Udało się? Skończyłeś już? Chyba tak, coś przeskoczyło w drzwiach. Zatem wyjdźmy na zewnątrz i poszukajmy, czy nie znajdziemy gdzieś naszej szabli lub tego zwyrodnialca w masce. Ruszajmy ku nieznanemu. Podejść do drzwi, aby przejść do drugiego pomieszczenia. Staraj się znaleźć szablę w którejś ze skrzyń. Jak będziemy wszyscy się poruszać? To mogą nas łatwiej zauważyć. Poczekajmy tu w ukryciu. Jak znajdziesz szablę, to daj nam znać. Poszukaj szabli kapitana Haka. A tutaj nie ma, w innej skrzyni. Też pusto. Tutaj jeszcze. Mamy ją. Wróć z szablą do Lucy. Widzę, że nie poddajecie się i ciągle czegoś próbujecie. Ciekawi mnie, jak chcecie się stąd wydostać. Widzę, że znaleźliście swój całkowicie bezwartościowy złom. Co jest? Policja się tu wdarła. Rzuć broń, pokaż ręce. Ale, ale jak to? Jak nas znaleźliście? No właśnie, jak? Do momentu przekazania wskazówki, jaką znaleźliśmy w porcie, cały czas obserwowaliśmy tę trójkę. Mieli podrzucony nadajnik G P S, dzięki czemu dokładnie wiedzieliśmy, gdzie się ukrywacie. Nic nam nie powiedzieliście? Gdybyśmy wiedzieli, mogliście się inaczej zachowywać i napastnicy poznaliby po waszym zachowaniu, że wiecie o czymś, o czym oni nie wiedzą. To mogłoby być niebezpieczne, to prawda. Co do ciebie, to masz prawo do zachowania milczenia. Jeśli rezygnujesz z tego prawa, wszystko, co do tej pory powiesz, może zostać użyte w sądzie przeciwko tobie. Masz prawo do adwokata i do jego obecności podczas przesłuchania. Tak, chodźmy już. I gdzie teraz? Porozmawiaj z Lucy na tamie. Wyjście, dobra. Witam, Lucy.
Wypływając na morze, każdy z nas żegna się z rodziną, tak jakby ostatni raz ich widział. Przed nami wiele roboty, żeby zorganizować jak, im jakiś godny pochówek. Chciałbym, żebyś jakoś o nas pamiętał. W związku z tym wręczam ci ten miecz kapitana Haka. Wiem, że nie jest autentyczny, lecz chociaż on będzie ci, może ci o nas przypominał. Dziękuję bardzo. Chciałem ci bardzo podziękować w imieniu miasta za uratowanie wszystkich przed głodem. W związku z tym, jak przyczyniliście się do tego, to miasto zobowiązało się pokryć koszty pochówku zmarłych na morzu. Do tego dostaniecie nowy statek i każdy z was małą premię od miasta w dowód uznania. Dziękujemy za waszą pomoc. Nowy statek? Co? Kończyłeś event jako tysiąc osiemset osiemnasty, godzina pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia pięć tysięcy i Kordelas. O, i żuk do znajomych. I co? Co, że ukończyłem event i mam jakiś Kordelas. A to jest to, ta szabla. Dobra, ty, ale ta szabla fajna w sumie. No i dwadzieścia pięć koła. No to jeden z dłuższych odcinków był. Dzięki wszystkim za oglądanie, pozdro żuk i no. I widzimy się w kolejnym odcinku.
I nara.